Także witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Project Zenada. Wraz ze mną najprawdopodobniej ostatni raz jest...
Jestem ja, policjant kontentu na YouTube. Dzień dobry. Uwaga, ręce do góry, bo strzelam. Jeżeli nie dacie łapki w górę, to strzelam was tym, co mam w ręce.
Nie wiem, co on ma w ręce.
Widziałem, nie dałeś łapki, dobra, strzelam. Dead. Załatwiłem tego typa, co nie dał łapki w górę, teraz wszyscy lajkują.
Project Żenada.
To jest ostatni raz, kiedy dołączam do oglądania Projekt Żenady. Z tego powodu, że mi się już YouTube po pierwsze totalnie znudził, ja już się powolutku czuję boomerem i jestem po prostu już z tym całym YouTube'em zmęczony. Okej, dom, co by oglądają?
Obrzydliwe jedzenie z seriali. Pukę, jest mi niedobrze i łyżka... Nie, to jest widelec, nóż, talerz. Pierwszy film. Ogólnie zmieniłem format nagrywania, oglądamy to przez wtyczkę i ja oglądam sobie to na full screenie. W końcu będę mógł widzieć te wszystkie szczegóły i nic mi nie umknie.
Dokładnie. Mam
A wy będziecie widzieć wszystko dobrze zapisane.
nadzieję, że przyszłe osoby w projekcie Żenadzie też będą korzystały z tej wtyczki, bo uznaliśmy, że to jest całkiem złota wtyczka.
Zobaczmy, co tu będzie. Już widzę ten typowy wstęp, czyli wycięte 2,5 sekundy ze środka materiału. To już.
I zdziwionko.
Co za dźwięki tam są podłożone, halo. Mi się nie podoba.
Jak z horroru. Z pupi.
Ale weź się wsłuchaj.
O mój Boże, ale horror!
Ale ty słyszysz to takie klejenie tam?
Ja pitole.
Takie...
Tak, tak. Dodany efekt,
Kleju.
jakbyś, nie wiem, przeszukiwał jakieś truchło i tak w mięsie grzebał.
Ja jestem Ola Bovska i dzisiaj razem z Karolem, tym
Cześć. Hello.
O, reklama.
człowiekiem bez energii.
Dzień dobry, minęło 11 sekund. Zobaczmy sobie tło. Mamy tam maszynę do szycia, książki, świeczki.
Dorysowaną żarówkę. Wygląda, jakby w gimpie była rysowana.
Stary aparat. Czasy. Nie wiem, co jeszcze. No to są róże na taśmę przyklejone. Dlaczego? Dlaczego?
Dlaczego te studio wygląda troszkę podobnie jak mniej więcej, ale w wersji ubogiej? <laughs>
Ogólnie to już są dwie kamery. To...
Spoko, wiesz, więcej kadrów to się ciekawie ogląda.
I napiszcie jeszcze w komentarzach wasze propozycje na obrzydliwe
I halo, tak się nie schodzi tam. Moja propozycja.
dania z seriali.
Że to jest naprawdę z YouTube'a gdzieś zrobione z randomowego filmu. Ta pikselizacja wygląda jak u mnie na Project Żenadzie.
Zresztą widać taki bardzo nieładny paseczek, który trochę się jarzy jak dupa.
Także magicznie zaraz pojawią nam się wszystkie rzeczy.
Czekaj, dlaczego oni dlaczego im nikt tego nie przygotuje więcej?
Bo nie mają ekipy z mniej więcej.
Nunchakami tak robił, no. Jak on się nazywał, Juri? Kojarzysz?
Donatello?
Donatello, tak, on był super, był taki
<laughs> Ale fail! Nie wiem, czy wiesz, ale Donatello bije kijem, bo no z nunchakami to był Michelangelo.
No.
Ale... Jak oni to włożą do mikrofalówki, czy to gdziekolwiek, do piekarnika, to się to tak rozpuści, że to będzie ta cała pizza będzie pokryta pianką i ja uważam, że to nie będzie dobre. Oni powinni położyć, nie wiem, z 5, z 6 max, a nie na całą paczkę, przepraszam, a nie po prostu położyć wszystkie pianki na pizzy.
4.
To się tak rozpuści.
Znaczy ja tak...
strasznie głodny i jakąś taką rzecz, na którą nie trzeba długo czekać.
O, kolejna reklamka.
Istnieje i ci nie zabija. Frytki jak z restauracji, frytki z posypką i serem, frytki serowe, belgijskie frytki.
Fajny czajnik.
Czemu takich frytek nie możemy zjeść?
Boż.
Dobrze, frytki z lukrem. Szczerze? Nie jadłabym tego na co dzień.
Nie jest to paskudne.
No, ale to się zjeść.
Nie jest to takie, że cię...
Juri, chcesz? Proszę.
Ale tam kapło, fu.
Idę sprawdzić, jak się ma nasza pizza.
Dobrze.
O.
Mówiłem, że to będzie niedobre, bo będzie za słodkie, bo wyście tyle tam pianek ułożyli, a nawet jakby jedną ułożyć na środku, to i tak to się nie komponuje do pizzy, bo pizze nie są zazwyczaj słodkie.
Mówi ktoś, kto lubi hawajską.
Cicho.
Karolu, co mamy na blacie?
Płytę indukcyjną razy dwa. A, paluszki krab rybne. Moje ulubione.
Tak, mamy paluszki
Powinno mnie to śmieszyć, bo
Nie
rybne.
to żart na poziomie
to śmiech.
Ja też lubiłam, jak ja...
boomera.
To mi boli po prostu.
Nie te.
Nie, nie, nienawidzę, jak ktoś trzeszczy sztućcami o jakieś rzeczy, to jest taki zły dźwięk. Bu. Nie wiem, czy też tak masz.
Ale zobacz, jak się zacieszę, że cię bolą uszy.
Ale właśnie to jest jeden z tych dźwięków, których nigdy nie lubię słyszeć.
Dawaj.
Więcej!
Budyń taki.
Więcej tego!
To co, jemy?
3, 4.
No dobry budyń zrobiłaś.
Bez tragedii. Myślę.
Czyli?
Nie jadłabym tego na co dzień, powtarzam. Ale bez tragedii. My też wzięliśmy sobie budyń śmietankowy. Może jakby był waniliowy, to by było gorsze.
Jest okej, no.
Czyli to jest kolejne połączenie, które
Juri zjadł.
Ani nie jest złe, ani nie ma
nic nie robi.
Ale ja to nie będzie smakować.
tragedii.
Uwaga. Spaghetti bolognese.
O nie, to ja widziałem.
O Jezu.
To będzie Ja wiem, co to będzie.
Jezu, ja tu widzę ilość rzeczy po prostu, nie?
Ale ja wiem, co to będzie. To będzie spaghetti w taco.
Ale to są berlinki.
No to berlinki będą imitować mięso z taco.
O Jezu. Dobra, zobaczmy to.
Powiem wam tak, no to spaghetti nie jest z Big Bang Theory, bo mój tata robił takie spaghetti. Było bardzo dobre, więc...
A no to go nie zaskoczyła.
Zrobić to mięso oraz...
O, reklama kolejna, 9 zł.
Szybko, bo się rozmiękczy.
Najpierw musimy sobie zrobić pamiątkowe zdjęcie Instaxem.
Teraz będziesz musiała to posprzątać. Halo.
Wziął Instaxa.
Mama się wkurzy, że upierdolaś stół jak u durczoka.
Dawaj, że ja.
Aleksander.
Ona wie, jak w ogóle jeść te taco?
Ja nie wiem.
Widać, że Blowek od razu wiedział, jak to zrobić. Przechylił w pół i zjadł. Ale ona to tak chyba pierwszy raz w życiu je.
Także zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzach, jakie jedzenie z seriali można jeszcze przygotować i kogo chętnie by tutaj
Ja bym takiemu filmowi ostatecznie dał, bo w sumie to...
No to dodajemy.
widzieliście.
Mogę scrollować sobie teraz.
A czy to już?
Ciach. Miniaturkę trzeba zobaczyć. Give me
Miniaturka?
full screen.
Okej. Ja powiem tak. Nie ma tu nic, czego tu w filmie nie było. Może doktora Who. Zapomnieli o doktorze Who, ale to jest po prostu czepianie się. A miniaturka, jak na standardy YouTube'a, jest spoko. Serio.
Blowek nie ma ramki dookoła siebie.
Wolę takie miniaturki niż jakieś te, wiecie, strzałki, dwupodział, zielone, niebieskie, jaskrawe kolory.
Ale dlaczego Blowek nie ma obramowania na siebie, tylko jest tak wycięty?
No bo byłoby za dużo obramowania. Już jest obramowanie z logiem, więc wydaje mi się, że to starczy.
No dobra. Niech tak będzie.
No, jak na standard YouTube'a naprawdę fajna miniaturka.
Czyli oceniasz ten film na plus.
Film na plus, tak. To był odmóżdżacz, ale fajny odmóżdżacz. I nawet przyszło mi takie pytanie do głowy. Jakie ty najdziwniejsze danie sobie zrobiłeś? Coś podobnego do tego, jakieś twoje własne kulinarne przepisy, bo ja mam dwa. Chociaż jeden jest znany w całej Polsce, ale najprawdopodobniej, ale drugi to jak za każdym razem mówię znajomym, że ja coś takiego jem czasami, to ludzie mówią, jaki ty jesteś przepraszam, porąbany.
Ogólnie ja już tego nie jem, aczkolwiek kiedyś zdarzało mi się robić jajko z bułką tartą, usmażyć to, jako taki po prostu gruby placek, smarować to majonezem.
Ja lubię jeść kanapki.
Kanapki.
<laughs> Już tak, mem w głowie, tak, ja lubię jeść sobie kanapki. Ja lubię jeść sobie kanapki. Ale nie takie z masłem, pomidorem i keczupem. Mówię na serio, jakie ja kanapki jem?
Z szczypiorkami.
Kanapki z masłem, I jogurtem. Ale nie takim zwykłym, naturalnym, tylko jakieś Monte, Fantazje, jakieś inne Satino.
Kończąc o dziwnych potrawach, zaczniemy gadać o dziwnych filmach, czyli film tutaj z kanału. Jaki kanał to jest? Fartuchy.
Fartuchy prowadzone przez Reziego, tak?
Reziego i jakąś, co nie znam.
Dobra, czyli mamy znowu duet.
Znowu duet. Znowu jakiś poboczny, mniejszy kanał. I znowu lifehacki.
Zaczynajmy. Drugi film.
Puszczaj.
Pożegnalny. Let's get on into the movie!
Witamy na kanale Fartuchy! W dzisiejszym odcinku będziemy...
Siema!
Energia!
Sprawdzać lifehacki?
Amfetamina!
Otóż to.
O Jezu, to będzie ciężkie.
Ale fajne intro! Woohoo!
Jest ryzyko, że dzisiaj stracę zęby, więc może być ciekawie.
Fartuchy! <laughs> Nie mogłem się powstrzymać, przepraszam.
Naklejanie wstawek. O, ty to jeszcze tak się robi?
Tak jest. To już się zaczyna robić niemodne, co? Ej.
Co tu się dzieje?
Też nie wiem, co tu się dzieje, ale teraz taka większa konsternacja. Rezi kopiuje <laughs> od Disa.
Naszym pierwszym lifehackiem będzie zrobienie samodzielnie balonu z helem. Do tego eksperymentu potrzebujemy
Nie.
O!
balony, ocet winny, butelkę plastikową, szklaną, co chcecie.
Miałem powiedzieć, że ja już szykuję pistolecik do strzelania na złe lifehacki, ale to może być lifehack.
Mają lejek! Ale mają lejek.
No nie! <laughs> Przygotowali się! <laughs> Okej, plusik dla nich.
I soda.
Okej. Pierwsze pytanie. Ja wiem, że to jest taki, powiedzmy, safe lifehack, ale nawet w takim przypadku to ja bym miał jakieś okulary ochronne, czyli BHP tu nie działa.
Jest?
No.
Nice drink.
Miało się unieść. Co jest?
Pierwszy lifehack nieudany, ale może drugi się uda, ponieważ do drugiego lifehacku wykorzystamy
On się
O nie, to podobno jest lifehack, tylko że on nie działa.
wiertarkę,
Na wiertarkę.
Ja wiem, o co chodzi. To możemy jeszcze...
obieraczkę, naszą domową zresztą,
Mam nadzieję, że się nie zepsuje.
i jabłuszko. Moi drodzy, lifehack polega na tym, że w bardzo łatwy i szybki sposób jesteśmy w stanie nabić na wiertarkę jabłuszko, a potem w
O jest.
To
szybki sposób obrać. Jestem ciekaw, czy będzie to rzeczywiście działało.
To musiałby jeszcze taki specjalny ten podnośnik być.
O nie, kręci nam się jabłko. O nie.
widzisz, w drugą stronę musi.
Nie, przekręca się jabłko, widzisz?
No bo kurde już w środku wywiercili.
Nie mamy specjalnego wiertła, więc Rezigiero zrobi teraz coś, czego chyba nie powinno się robić. Trzymaj imbus. Imbus, imbus, nie wiertarkę.
O jest.
Zaciskamy tego imbusa i mam nadzieję, że w ten sposób to nam wyjdzie.
Oni naprawdę powinni zwiększyć BHP tam u siebie.
Na razie działa.
Mhm.
A
Ej, zarobi!
Działa! Cacy!
Tak jest. A kolejny lifehack będzie przyjemny i mam nadzieję, że chociaż go <laughs> nie rozwalimy.
Tak. Agata była bardzo za, żeby takiego lifehacka zrobić. Jest to między innymi lifehack idealny dla ludzi, którzy nienawidzą
Tak? Zaplątanych, poplątanych, o takich słuchawek.
słuchawek.
Ja wiem, jaki jest dobry lifehack na to. Uwaga, kupuje się słuchawki bezprzewodowe.
I
Najlepszy lifehack, jaki słyszałem.
robię dziurki dziurkaczem w tych dwóch miejscach. Tutaj i tutaj. I na dole. Hop.
O, mi dopiero się udało odplątać.
Hop. Oj, krzywo to zrobiłam.
Czyli teraz już równiutko i
Czyli po prostu tak
Tak, mam
fajniutko teraz
zaplączą sobie na tym papierze, tak jak są te opakowania oryginalne?
nadzieję, teraz się uda. Teraz te dziurki od tej strony przecinamy, żeby było łatwiejsze dojście do słuchawek, do elementu
Czyżby to tak będzie?
Wygląda trochę jak ser.
tego kolejną, ostatnią dziurkę.
Ej!
Proste, łatwe i nie plącze się.
Już?
No.
Ej, ale to jest DIY lifehack, który szanuję.
Zrób opakowanie takiego tego.
Ale wiesz, jeżeli na wierzchu chcesz mieć swoje słuchawki w ładnym miejscu, nie wiem akurat jak to na przykład wrzucić do plecaka, ale sam pomysł nie jest zły, serio. Uważam to za rzeczywisty lifehack do zrobienia. Ja bym w ogóle nawet
Także okej, sprawdźmy, czy lifehack zadziała.
Co ty masz w głowie, Remigiusz?
takiego wiertła nie korzystał, bo to będzie wiercić w środku.
Nie wiem.
Ja wolę te swoje
To będzie niestabilne.
Rozpier.
słuchaweczki, tak na spokojnie.
<laughs> Ja będę ten, który zawsze robi rozpierdziel, więc to jest oczywiste.
No, ale to wiadomo, kto jakie lifehacki wybierał.
Nie polecam robić tego w domu. W ogóle tego lepiej nie robić. Ale na pewno będę to robił powoli, bo zębów nie chcę stracić.
W drugą stronę.
Tak się wybiłeś zębami.
No i mówiłem, wystarczyło, że chwilę bardziej przyparł twarzą do kukurydzy i samo wiertło zaczęło wiercić w środku kolby.
Przytrzymał. I już się zepsuł.
Aktualnego naszego kolejnego i ostatniego lifehacka potrzebujemy
Przepraszam.
O!
swojego telefonu
Czekaj.
i case'a. W tym przypadku Enduro Style. Na czym polega nasz aktualny lifehack, który zresztą ty wybrałaś?
Tak. Polega na tym, że z etui i z telefonu zrobimy kieszonkę do biegania, gdzie etui włożymy tutaj, Remigiusz demonstruje, za koszulkę, telefon ułożymy przed koszulkę, wczepimy jedno w drugie, proszę bardzo, trzeba to tak fajnie popieścić i zmieścić.
Ała! Uszczypłaś mnie!
No i teraz poskacz trochę.
O!
Istotnym elementem w tym lifehacku jest to, jaki kto ma case. Mój jest na przykład miękki case, Agata ma twardy case. Jak sami widzicie, u mnie jakoś pomimo lekkiego case'u ten telefon się utrzymał i w tym momencie
No, to jest ogólnie bardzo fajny pomysł.
Spoko jest. Klatka piersiowa jest gorszym pomysłem, dlatego że no, na ręce jest to wygodniejsze.
Ja to próbuję. Ciul, gdzie jest telefon? <laughs> Idę po telefon.
Ale ręka znów też bardziej lata, jak biegamy, nie?
Co będziesz próbował? Ej, w
Dobra.
Działa.
sumie ja też mogę.
Nie spadnie, nie ma szans. Masz bardzo twardy case.
Come at me, bro.
Posiadam rekwizyt.
Agata kupiła sobie case'a bardzo
Posiadam rekwizyt.
Ja mam krótką koszulkę, ale mogę to na to przetestować.
twardego, bo z niej często wypada.
Tak się biega?
Ja posiadam rekwizyt.
Mogę to zrobić.
Tak
Nie, ale spoko, no.
Nie,
A teraz
się nie biega, ale
ja jestem aż ciekaw, nie?
sobie z niego możesz skorzystać, nie? Zobacz,
Ja jestem aż kurde
No.
jaki to jest lifehack.
ciekaw.
Myślałem, że nie zadziała. Byłem pewny, że nie zadziała.
To jest rzecz, która mnie zaciekawiła, bo początkowo myślałem, okej, ale to jest debilne.
Halo? Halo?
A? Halo?
Ale zobaczymy, o co chodzi.
Mama!
Dobra, przyczepię.
Halo?
To by
Czekajcie.
Subskrybujesz fartuchy?
dziwnie by to wyglądało na ulicy. No tak, już dojeżdżam, poczekaj sekundkę.
<laughs> Dojeżdżam. Dobiegam.
Dobiegam!
Dobra.
<laughs> Uważam, że lifehack udany jak najbardziej.
No, chodź tu.
No, łap się.
Tak?
Chodź tu, gnoj.
Tak.
Mi się nie łapie aż tak dobrze.
Wiesz, musimy zrobić lifehack dobry przybijanie piątki na
Dobra, ja mam gotowe. Mam telefon.
To ja też.
Moi drodzy, to wszystko w tym filmie.
Patrzcie.
Jeśli wam się
Ej,
Mam telefon.
podobało, subskrybujcie kanał Fartuchów, czyli nasz kanał.
działa. Lul. Trzyma się.
By być na bieżąco, by was kolejne filmy nie ominęły, zostawiajcie łapki w górę, piszcie
Ty, I see lifehack here.
naszych, tylko naszych.
Ej, ale serio to działa.
Piszcie komentarze.
Działa.
Jakie jeszcze lifehacki moglibyśmy sprawdzić?
Mam telefon na sobie.
Jestem zaskoczony.
Cześć!
Fartuchy okazały się być quality kanałem. I pierwszym przykładem, jak się powinno robić lifehacki. Serio pokazują tu lifehacki, co prawda różnej jakości, ale mam nadzieję, że content...
Witamy na kanale Fartuchy!
Dobra, zatrzymujemy.
W dzisiejszym
Czekaj, ja będę zatrzymywał. Ale jestem pod wrażeniem tego, że kurde, oni rzeczywiście robią lifehacki, a nie tak jak Dis czy Wojan wrzucą byle co. Kuźwa. Nauczyłem się czegoś dzisiaj, aż jeszcze raz to zrobię. Tym razem na klacie.
Ja mam na klacie od początku.
No, szkoda, że kurde dopiero teraz powstał ten kanał Rezi, naprawdę dobra robota. Aż jeszcze raz spróbuję to, tylko tym razem na mojej tej. Ja będę wiem, co mogę zrobić.
Na uczelnię.
<laughs> Wiesz, co ja zrobię? Zrobię tak, że ja będę miał tutaj tak na koszulce, nie? Telefon i będzie waifu spoglądać. <laughs>
To teraz było dobrze, dlatego teraz będzie tylko i wyłącznie źle, ponieważ zobaczymy tą miniaturkę.
Zobaczymy miniaturkę, prawda?
Miniaturka nie zapowiada tej dobroci, która jest w tym materiale.
To prawda. Myślę, że Rezi mógłby dać o wiele lepszą miniaturkę do swojego filmu niż to, co zaprezentował. Myślę, że nawet ten telefon, chociaż z drugiej strony nie chciałbym, żeby ten telefon pojawił też się na miniaturce, bo to jest rzeczywiście najlepszy lifehack, jaki jest w tym filmie. Serio.
Ja bym tam dał tego. Znaczy ja tak ze swojej opinii bym dał ten wybuch, ten balon dał po prostu, że jest sobie balon po środku i oni tak na niego patrzą i takie o, coś tam się dzieje! W tym stylu, taką miniaturkę.
No ale to wiesz, to jest taka miniaturka w stylu jesteśmy twórcami YouTube'a, który się nie wyróżnia. A Rezi po prostu dał swoją twarz, dał swoją kolbę kukurydzę i na tym i widać, że to jest jakby no, powiązanie do tych lifehacków, chociaż ten lifehack wydaje mi się, że był jednym z gorszych filmów, ale czy tak, czy tak,
Rezi zawsze daje swoją twarz.
Uważam, że miniaturka jest nawet trafiona. Można byłoby oczywiście coś lepszego dać, ale nawet jest trafiona, tylko no na nieszczęście Rezi nie wygląda tu aż tak dobrze z tą kolbą kukurydzy. No ale
Dobrze, ja tylko jeszcze mam taką jedną anegdotę odnośnie tego lifehacka z telefonem. Lifehacku?
no life tego sposobu.
Lifehacka? Lifehacku. Tego sposobu na ułatwienie sobie życia.
Mhm.
<laughs>
No.
Telefon nie może być za ciężki. Kiedy będzie koszulka zjeżdżała. No, powiem, że ja jestem pozytywnie zaskoczony dzisiaj.
Ja też jestem.
Starałem się wybrać materiały, które nam mają nie przypaść do gustu, a nam przypadły, o dziwo.
Mhm. Jestem naprawdę mile zaskoczony. Tutaj akurat Rezi naprawdę robi quality content z tym kanałem, przynajmniej pod względem lifehackowym, a jeszcze ciekawe, co oni tam mają. Na razie tylko dwa filmy. Ten właśnie internetowe lifehacki i tydzień temu wprowadzenie bodajże do kanału i mam nadzieję, że będzie robiony więcej, bo to jest taki content, który rzeczywiście ratuje te poziomy dna lifehackowe od Trum Trum, jakiś tam One Two Three Go, od tak, jeszcze właśnie od Wojana, czy tam tak innego tego Disa.
Dokładnie, to jest ten... Tamto to jest no i wodorosty, a to jest...
Teraz możesz powiedzieć.
Bo on zrobił lifehacki. Chodzi o to, że wszyscy nie robią rzeczy, które nazywają lifehackami, on robi lifehacki.
No. Tak, tak. To jest pierwszy chyba przypadek, w którym wszystko było lifehackami.
I malejek.
Jeden nie był aż taki mocny.
Nie wypalił.
Ten pierwszy był najsłabszy, ale rzeczywiście to są lifehacki. Jestem naprawdę pod wrażeniem. Czy jest jakaś taka reakcja, która by powodowała uwalnianie helu? Myślę, że jest, na pewno jest.
Jakaś na pewno jest, a wasza reakcja powinna być to zostawienie łapki w górę pod tym filmem, wpadnięcie do Noira w link w opisie, zobacz, wpadnięcie na mojego Discorda, ponieważ niedługo będą tam małe zmiany. Oczywiście tam też różne informacje, więc to dużo rzeczy tam jest. Nie wiem, co chciałem powiedzieć, dlatego mówię jakieś losowe zdania. To najważniejsza rzecz z tego wszystkiego. Pamiętajcie, żeby zobaczyć opis, tam są ciekawe linki, wpadajcie do Noira. I widzimy się już w przyszłych odcinkach.
No i ja się... Ale ja już nie będę więcej w Projekt Żenadzie, dlatego było mi bardzo miło występować w tym projekcie. Mam nadzieję, że będzie dużo sukcesów więcej w związku z tą serią. No i obyś tylko nie natrafiał na większe kupy, które kiedyś oglądaliśmy. Bo dzisiaj naprawdę było fajnie.
Jeśli chodzi o samą Project Zenadę, chodzi o wyszukiwanie jakichkolwiek treści, jest coraz trudniejsze, dlatego najprawdopodobniej pojawi się inna seria pod lupą, ale szczegóły kiedy indziej.
Już wkrótce.
Trzymajcie się i ja lecę. Żółw!
Over and out. No i out.